Te brązowe plamy to jest ropa, proszę Państwa. Więc myślę tak, że ropa naftowa, gaz ziemny, zielone, brązowe, węgiel kamienny. Zobaczcie, mamy węgiel brunatny, mamy złoża geotermii w Polsce, które potrafią i mają taką możliwość ogrzania połowy Polski. I szczerze powiem, że jestem wielce zdziwiony, że do tej pory o tym się nie mówiło, że to się jakby chowa pod kołdrę. I tak sobie myślę, że skoro, proszę Państwa, Niemcy wiedzą, jakie pokłady są ropy, zobaczcie na Lubelskie, ja przed chwilą byłem w lubelskim Krasiczynie pięknym i proszę Państwa, chcą tam park narodowy zrobić. Ci sami, tylko tyle, że z dwadzieścia pięćdziesiąt od Hołowni. Chcą tam park narodowy zrobić. Tam, gdzie to zielone. Widzicie to w prawym dolnym rogu? Tam są, proszę Państwa, złoża ropy naftowej i gazu ziemnego. Po drugiej stronie Ukraińcy doją ile wlezie, a u nas parki narodowe zakładają. Wstyd! Wstyd! Ale spokojnie, wrócimy do władzy i wszystko to odwrócimy, aby szybko i aby nie zmarnować. Te wszystkie parki narodowe, które oni dzisiaj zakładają, myślą, że się nie da ich zlikwidować. No oczywiście, że się da zlikwidować. I powiadam wszystkim i wszędzie. Proszę Państwa, Polska ma tysiąc lat. Nie takie zakręty przechodziliśmy. Wytrzymamy to, bo dla nas Polska jest czymś więcej niż terytorium na mapie Europy. Polska to jest nasze serce, to jest nasza myśl, to jest gniazdo, w którym chcemy żyć, a nie robić w nie, jak Platforma Obywatelska to robi. Unia Europejska. Proszę Państwa, mam takie zdjęcie jedno, które tak naprawdę pokazuje, w którym my miejscu jesteśmy. Mówię o zdjęciu z dzieckiem na plaży. O tak, tutaj. Dobrze, dobrze. Proszę Państwa, gdyby to nie było poważne, to ja bym się też śmiał, ale też się śmieję z tego zdjęcia, bo ono wszystko pokazuje. Nam, Polsce, jak tej dziewczynce, choć mamy wszystko, niczego nie wolno. To jest nasz dramat. Tu nie ma żartów. Przypomnę Państwu tylko, jak cukier nam załatwili. Unia Europejska. Dziś się już o tym nie mówi. Gabriela Janowskiego zrobili wariatem, bo chodziło o miliardy. Jego własny lekarz wstrzyknął mu, proszę Państwa, środek oszałamiający. I on jest tego w pełni świadom. Wiecie, jak oni wykończyli polskie cukrownie? Wprowadzili limity, których cukrownie polskie nie wytrzymywały produkcyjnie. Zbyt duże limity produkcji były. Po czym Niemcy kupili te cukrownie, jak już poupadały. Następnie Unia Europejska zlikwidowała limity. Można?
Skurczybyki. I tak chcą przejąć wszystko, proszę Państwa. I my na to patrzymy. My jako jedyny, w zasadzie jedyne państwo w Europie pozwoliliśmy na to, to za A W S-u było, że osiemdziesiąt procent sklepów detalicznych jest w rękach zachodnich. A to jest pośrednik między producentem a klientem. A więc skręcają ceny, polski przemysł wykańczają, a swoje z zachodu sprowadzają tu. Jarek Sachajko i Kukiz piętnaście jest pomysłodawcą ustawy, w której, proszę Państwa, nakazuje się hipermarketom sprzedawania pięćdziesiąt procent swoich produktów wyprodukowanych przez polskie przedsiębiorstwa w Polsce. Jarek, ile leży? Ile leży ta ustawa? Drugi rok już leży. I mówią, że zamrażarek nie ma. Wszędzie tam, gdzie o Polskę chodzi, jest zamrażarka. Pierdołami to się potrafią zajmować z dnia na dzień. A tym, co jest istotne dla naszego życia, dla naszego bycia, dla naszego takiego jestestwa, to proszę Państwa, nie ma na to czasu. No nie mają na to czasu. No powiem, że <laughs> ja tego nie powiedziałem. <laughs> I tak to już jest, proszę Państwa, że Unia Europejska w tych swoich zakazach, nakazach, w tych swoich głupotach, ona wymyśla nam, czy mamy ocieplać domy, czy nie mamy ocieplać, jakbyśmy rozumów nie mieli, czym mamy opalać, czy mamy grzać i tak dalej. Głównym tematem Zielonego Ładu jest wykończenie Polski. Dlatego, że dekarbonizacja od lat prowadzona sukcesywnie jest świadomym działaniem na rzecz ubezwłasnowolnienia nas od energii elektrycznej. A dziś, jak popatrzycie na własne mieszkania, to jest wszystko na prąd. Jaka cena prądu? Taki nasz byt. I pytam się, zdziwieni jesteście, że mamy najdroższy prąd na świecie? Przecież to jest cel sam w sobie, do tego doprowadzali. A wiecie po co? Żeby nasz przemysł wykończyć, żeby nas wykończyć, żeby wydrenować nasze kieszenie. I to jest, proszę Państwa, to, co każe mi myśleć. Czy aby na pewno my mamy interes jeszcze w tym, żeby być w Unii Europejskiej? Czy to nie jest przypadkiem tak, że to jest dzisiaj w Polsce działa wielotorowo rosyjsko-niemiecka piąta kolumna? Ja tego doświadczam codziennie. Bo jak tłumaczyć to u tego, uwaga, narodowca <laughs> Trzaskowskiego, <laughs> bonżurem zwanego, który niemieckie drzewa sprowadza, żeby w Warszawie posadzić? Przecież to jest jakiś debilizm normalny, no. No ludzie, kto by wymyślił w ogóle coś takiego, no? W Polsce, która lasem stoi. No kto, pytam się? No proszę Państwa, to nie koniec. Teraz wybudował kibel.
Za sześćset tysięcy złotych? Ja nie wiem. Nawet boję się tam podejść. I teraz, ponieważ zarzucono mu, że jest tam błoto, to wiecie, co oni zrobili? Nie wiecie pewnie. No. <laughs> Trocin nasypali. No przecież to jest dom wariatów. Przecież to jest dom wariatów po prostu, no. Proszę Państwa, lasy polskie. Poprosiłbym o lasy, tak, bo to są akurat zasięgi. Lasy polskie poprosiłbym. O tak, od pejzażu zaczniemy. Pięknie, co? Proszę Państwa, tak. I to jest Polska. Popatrzcie na ten las, proszę Państwa, i chcę Wam powiedzieć, my mamy Puszczę Białowieską. Ja tam byłem z Komisją Ochrony Środowiska i um, jakby wrażenia na mnie nie wywarł, bo ja widzę takie lasy i na Mazowszu. Natomiast prawda jest taka, że ten starodrzew i taki las już jest jedyny i ostatni w Europie. Nie ma więcej takich puszcz białowieskich. Nie ma. I teraz uważajcie. Wpisali to na listę UNESCO i Niemcy nam mówią, jak się mamy tym opiekować. Dacie wiarę? Pytam się, a skąd wy macie doświadczenia takie, jak prowadzić taki las? No oni wszystko lepiej wiedzą. To pytam się, to pokażcie mi swój, ja zobaczę, jak wam to wychodzi. No, pff, gdzie? Przecież nie ma. No i o tym cała rzecz idzie, że nas uczą ludzie, którzy nie mają absolutnie pojęcia o tym, o czym mówią. To jest tak jak z tym rządem Donalda Tuska. Jest tak krótka ławka, że my mamy po prostu porażające doświadczenia z tym. No. Po prostu to jest tak, że mamy państwowy wiatr, który wieje w nocy, a w dzień słońce świeci zawsze u nich. Jak mówię, przecież teraz jest styczeń, cały czas było zachmurzenie, skąd prąd będziemy brali? No tak, ale wczoraj było słońce. Proszę Państwa, lasy państwowe, jednym z elementów wyborczych Platformy Obywatelskiej było to, że PiS rozgrabia polskie lasy, wycina je na potęgę i sprzedaje Chińczykom. Dacie wiarę? I wszyscy razem żeśmy łykali, my, my nie, ale akurat tamta strona łyka to jak czapla. Po prostu bezkrytycznie podchodzą do takich tez. Co się dzisiaj dzieje? Proszę Państwa, otóż dzieje się tylko i wyłącznie tyle, że peowcy z panią minister włącznie, proszę Państwa, wycina lasy polskie i sprzedaje do Chin o jedną trzecią więcej niż pisowcy. To teraz giną nasze lasy. Teraz dopiero nam rozkradają lasy. A nie, ja już nie wymienię nazwy tej firmy, ale dość duża firma, która ma i sklepy, i tartaki, i meble robi, i ta, hmm, hmm, i w ogóle taka jest genialna i nie wiedzieć, czego się Polski czepiła.
Sprowadził ją Tusk. Pytam się, po co ta IKEA tutaj jest? Po to on, przecież oni w Skandynawii mają tyle lasów. Czego się czepili polskich lasów? Otóż, proszę Państwa, w ramach tego wyrzynania lasów otworzy, otwierają właśnie dwa nowoczesne tartaki w zachodniopomorskim i o tym się w ogóle nie mówi. Że embarga, takie embarga, oni to inaczej nazwali, na polskie lasy dla polskich przedsiębiorców wprowadzili ad hoc, od razu, niezgodnie z prawem. Bo dla nich prawo, co to w ogóle, co to w ogóle jest? Rozumiemy, że jak jesteśmy ministerstwem, to wszystko nam wolno i tyle gadania. No więc, proszę Państwa, tak zwane memorandum wprowadzili na lasy polskie. Polskie firmy zajmuje, zajmujące się eksploatacją lasów. Eksploatacja to nie jest złe słowo, dlatego że, proszę Państwa, lasy się sadzi, wycina, sadzi, wycina i to trwa w cyklu siedemdziesięcioletnim. Lasy państwowe to jest, to jest, proszę Państwa, organizacja, która zatrudnia dzisiaj prawie dziewięćdziesiąt tysięcy leśników. To jest najbardziej profesjonalna firma leśnicza w Europie. I robią wszystko, żeby ich wykończyć. Wszystko. I to wszystko na naszych oczach się dzieje. I teraz sytuacja jest taka, że ci, którzy zajmowali się wycinką lasu, pielęgnacją lasu, bo przecież wiadomo, że drzewo się starzeje, potem się przewraca. Pamiętam, być może dobrze by było to zacytować, stoją leśnicy koło mnie i taki Dorożała jest. Nie będę wymieniał jego stanowiska, bo to jest wstyd dla Polski, ale Dorożała. Mówi, proszę, drzewa się przewracają, no po prostu jest pięknie. A leśnik mówi, tak, ale żubry nogi łapią, łamią. A mówi, no to może się nauczą skakać. No to proszę Państwa, to jest ten poziom. No my w ogóle nie mamy profesjonalistów. No. Jak ja porównuję na przykład wiedzę pani minister Golińskiej do, do tej naszej, Kluzi-Kloskowskiej, czy jak ona się tam nazywa? Nie, inaczej. Heni Kloski, bo akurat Kluzik-Rostkowska to była w PiSie. <laughs> Ale fajna dziewczyna jest w ogóle pani poseł. Natomiast powiem wam, że te porównania są po prostu dołujące. Tam nie ma o czym rozmawiać między nimi. Nie mają o czym rozmawiać. Lasy polskie, proszę państwa, to jest nasze dobro. To jest trzydzieści procent terytorium Rzeczypospolitej. Jeżeli te trzydzieści procent, a dzisiaj mają problem, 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 nie. Niemcy ich poprosili, że skoro wiatraki już nie są modne w Europie i nikt ich już dzisiaj nie stawia i nie kupuje, to może te głupki z Polski to kupią. No i proszę państwa, mają dwa i pół tysiąca wiatraków na zbyciu i powiedzieli tak, damy wam K P O na to, wy to sobie postawicie, znaczy naszymi rękoma oczywiście, przecież ktoś musi zarobić, tak? Więc Niemcy nam to postawią, my będziemy to eksploatować, a wiecie, że jak wieje, to się je wyłącza, bo jest za dużo prądu, nie? <laughs> Następny paradoks. I proszę państwa, w sytuacji takiej, kiedy oni te dwa i pół tysiąca wiatraków chcą tu stawiać, a Sejm się wzburzył, P S L się wzburzył, PiS powiedział nie, my też powiedzieliśmy nie. No to mieli problem z odległościami. Policzyli sobie, że jak te pięćset metrów od e, ogrodzenia będzie, proszę państwa, no to oni nie mają gdzie stawiać tego. No to co wymyślili? Postawią te wiatraki w lasach.
Bo lasy są ich, rozumiecie? Ich. Lasy są ich, a my będziemy na grzyby pod wiatraki chodzić. I to nie jest tak, że postawi się słup. To trzeba wydzielić działkę prawie tysiąc do dwóch tysięcy metrów naokoło tego wiatraka. Pytam się, jak to jest możliwe, że takie idiotyzmy im do głowy przychodzą? Przecież przed chwilą o ekologii mówili. Przecież przed chwilą protestowali, że lasy się wycina. Przecież profesor Szyszko nie wytrzymał tego świętej pamięci, bo on leśnikiem od urodzenia był i zmarł na zawał serca, tak to bardzo przeżywał. I powiem tak, dziś wycina się pas nad Bugiem głębokości pięciuset metrów. To są miliony metrów drzewa. Pytam się, gdzie są ekolodzy? Widzieliście jakiegoś? Nie. Nie przyjechali z Berlina. No. Tak więc, proszę Państwa, to jest tak. Mamy, te, mamy teatr polityczny, mamy teatr polityczny, który się posługuje kłamstwem i obrazkiem. Taki teatr komiksowy. I powiem wam, że jeżeli, jeżeli my mamy dalej to tolerować, proszę Państwa, jeżeli my nie weźmiemy jakiejś decyzji, jeżeli dzisiaj to, co będziemy tu mówili, bo ja już kończę, jeżeli to, co dzisiaj będziemy tu mówili, to myślę sobie tak. By, bylibyśmy nowocześni, gdybym dzisiejsze przemówienie moje zaczął od, proszę Państwa, bonjour Państwu. Na koniec, Trzaskowski, powiem Ci tak, druga tura bez bonżura. Druga tura bez bonżura. Druga tura bez bonżura. Druga tura bez bonżura. Tak jest. Oddaję naszym, naszym paniom głos. Ja jeszcze będę zabierał dzisiaj głos na koniec naszego spotkania. Będę miał jeszcze bardziej emocjonujące przemówienie. <laughs> Także jest warto.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.